Witajcie, moi drodzy, w pierwszym odcinku z RLCrafta. Bez zbędnego gadania zaczynamy. Pokażę wam w dzisiejszym odcinku, jak powinniśmy zacząć, żeby jak najefektywniej zagospodarować pierwszy dzień. Zaczynamy od tego, że potrzebujemy znaleźć gravel. Jak już znajdziemy gravel, to sobie go kopiemy. Chcielibyśmy otrzymać jeden, dwa flinty. Powinny nam wystarczyć. Ja tutaj wykopię jeszcze parę sztuk. Może wypadnie jeszcze jakiś. Jak nie, to <clears throat> jeśli nie, to wystarczy nam ten jeden. I teraz tak. Niszczymy się w celu uzyskania patyków, z których możemy zrobić sobie nóż. I teraz tym nożem niszczymy trawę. Wypada nam coś takiego, czyli włókno trawy. Z trzech włókien możemy zrobić sobie nitkę i robimy siekierkę. I z siekierką możemy ściąć już nasze pierwsze drzewo, aby pozyskać drewno. Okay. Weźmiemy sobie jeszcze kamień. Kopiemy parę liści w poszukiwaniu jakichś patyków. Dobra. I teraz mamy naszą pierwszą broń. Albo jeszcze nie, potrzebujemy 4 kamieni. Dobra, jeszcze jeden tu jest. Okej, i teraz cobblestone i patyk. Okej, mamy naszą pierwszą broń. I póki mamy tutaj parę świnek, to sobie je od razu zabijemy. A, i nie podniosłem drewna, więc zaraz się po nie wrócimy. Dobra, 5 sztuk, póki co nas ustawia. No i teraz tak. Robimy crafting table. Żeby otrzymać deski, musimy sobie postawić pieńki i uderzyć w nie prawym siekierą. I jako że już źle postawiłem, dobra. Czyli musi być pionowo ustawiony, nie możemy tego od boku zrobić. I <clears throat> teraz możemy zrobić crafting table. Ustawimy go sobie mniej więcej tutaj. Teraz tak, w crafting table robimy kill off. I idziemy po trochę kamienia, żeby od razu mieć lepsze narzędzia. I teraz będziemy chcieli zrobić piecyk i zająć się tym, żeby mieć coś do picia. Wykopię sobie 25, myślę, żeby mieć wszystkie narzędzia i dwa piecyki, żeby szybciej robić, bo za chwilę zobaczycie, dlaczego na jednym piecyku może to trochę długo trwać. Ale póki co kopiemy kamień.
Poza piecykami za chwilę jeszcze będę zbierał trawę, żeby trochę wełny zrobić, a wełnę zobaczycie, do czego wykorzystam. Póki co ile mamy? Dobra, mamy 52. Potrzebujemy stack i 36, żeby mieć na pewno 25 kobla. Ile mamy? Stack i 12. To jeszcze potrzebujemy wykopać trochę. I ten odcinek zakończę najpewniej wtedy, kiedy przyjdzie noc. Ok, mamy. I teraz wracamy do naszego crafting table'a. I tak. Układamy w ten sposób, aby uzyskać cobblestone'a. Teraz tak, zróbmy sobie na początku narzędzia. Potrzebuję jeszcze trochę desek. Niestety, ustawiając na trawie te bloki się ustawiają inaczej. Ale dobra. Ok, i teraz robimy sobie patyki. A, nie da się zrobić patyków w ten sposób. Dobra, to idziemy w takim razie ściąć jeszcze jedno drzewo. Ten odcinek będzie raczej bez żadnych cięć, ale myślę, że już kolejne będą montowane bardziej, żeby była tylko jakaś akcja. O, tutaj mamy pierwszego potwora z paczki, jest to nymfa. Kiedy do niej podejdziemy, mamy efekt regeneracji. To jest całkiem przyjemne, bo kiedy jesteśmy najedzeni w 100% i napici w 100%, to nie ma to znaczenia, bo i tak nie regeneruje się nam zdrowie. Brakuje mi jednego patyka do siekiery. Pozyskam jeszcze tutaj z liści i widzę od razu, że tutaj się nam wygenerowała jakaś struktura, więc może jeśli się wyrobimy, to jeszcze do niej zajrzymy. Teraz tak, robimy sobie siekierę. I w sumie tą już możemy wyrzucić i ten dagger w sumie też możemy już wyrzucić. Dobra. Teraz robimy sobie piecyki. Ustawiamy i potrzebujemy trochę piasku. Najlepiej, żeby było podzielne przez 3, ale jeśli nie martwicie się póki co o miejsce w ekwipunku, to możecie wrzucić jakąkolwiek ilość. I znowu nie podniosłem jednego. Dobra. I teraz tak, tutaj przepalimy sobie drewnem, aby uzyskać szkło. I zabijemy parę świnek, póki się to robi. O. Możemy w sumie też wykopać resztę gravelu tutaj, bo potrzebny, przydałby nam się jeszcze jeden krzemień. Padło coś? Nie, nie wypadło.
Jak widzicie, mam już dość mało... Jestem dość spragniony już, więc będziemy musieli się za chwilę napić. Możemy się napić tutaj tak z wody, klikając Shift i prawy, ale wtedy mamy spragnienie. Ale na upartego wydaje mi się, że nic więcej nam się nie może stać, poza tym, że szybko tracimy nawodnienie, więc nie trzeba się aż tak martwić o to, ale ja wolę sobie zrobić czystą wodę, zwłaszcza że możemy nie mieć po prostu w którymś momencie źródła wody, żeby się napić. A wiaderka póki co raczej za szybko nie zrobimy, ponieważ potrzebujemy czwarty poziom górnictwa, aby wykopać żelazo. A póki co mamy pierwszy poziom i nie mamy nawet jak dodać punktów. Dobra, mamy teraz już buteleczki. Napełniamy je wodą. I teraz przetapiając możemy zrobić sobie oczyszczoną wodę. I po jej wypiciu zregenerują nam się tutaj trzy łezki w prawym dolnym rogu. I nie będziemy mieli efektu spragnienia. Ok. Po co mi był flint? Flint jest mi po to, żeby zrobić więcej noży. Będę mógł to zrobić tak? Mogę to tak zrobić, ok. Zrobimy sobie teraz jeszcze dwa noże. I zbierzemy jak najwięcej włókien trawy. Tak, te noże dość szybko się niszczą, ale tej trawy całkiem przyjemnej ilości dostajemy. Przy okazji się trochę przejdziemy, zobaczyć, co tutaj jest za górką. O. Tak, i kopiąc, ścinając trawę, może się nam pojawić taki mobek. On strzela w nas, zadaje nam minimalne ilości obrażeń. Chyba nas zatruwa z tego, co widziałem po serduszkach, były zielone. I tak. W prawym dolnym rogu pojawił się model postaci, podzielony na konkretne części ciała. Jeżeli nasz korpus albo głowa traci całe zdrowie, o, widzicie tutaj, mamy głowę i mamy body. Jeżeli jedno z tych straci wszystkie punkty zdrowia, automatycznie umieramy. A jeżeli nie, to umrzemy, kiedy nam spadną serduszka do zera. Kiedy tutaj tracimy zdrowie, to w przypadku, gdy na przykład stracimy w rękach, będziemy troszkę wolniej kopać, w nogach troszkę wolniej biegać i tak dalej. Ok, przetopię jeszcze resztę tych butelek. I za chwilę zaczniemy przetapiać jedzenie. Teraz tak, z włókien trawy robimy nitki.
Teraz z nitek, niestety tych nitek sporo pójdzie na wełnę, ale jest ona potrzebna, bo z trzech ułożonych wełn w ten sposób dostajemy łóżko. I tutaj też możemy zrobić nasz pierwszy bandaż. Starczy nam jeszcze na dwa. I dzięki temu, że zaatakował nas ten potworek, mogę od razu wam pokazać, jak działa bandaż. W sumie nie pamiętam, czy grając przez chwilę samemu sprawdzałem, jak działa, ale widzicie, już zaczyna zachodzić słońce, więc w sumie... O, dobra, czyli bandaż działa w ten sposób. Okej. I to nam zregeneruje... On regeneruje chyba 3 serca. Okej. Dobra. To rozumiem, to zabandażymy sobie jeszcze ciało. A póki co prawej stopy nie będę leczył, bo jest praktycznie zdrowa. A mam mało tych bandaży. Dobra. Mamy jedzenie, mamy wodę, jest fajnie. Ale nie wiem, jak bardzo robi się niebezpiecznie w czasie nocy. Więc zabiję jeszcze parę świnek. O, widzicie? A mamy coś takiego jak bestiariusz, w którym mamy zapisane potwory, które spotkaliśmy. W przypadku, kiedy je zabijemy, możemy je przywołać, ale to dopiero kiedy będziemy mieli do tego potrzebny przedmiot, który jest dość skomplikowany w craftingu, bo potrzebna jest gwiazda Netheru i tak naprawdę to jest najcięższe, co jest nam potrzebne. Jeżeli będziemy mieć gwiazdę Netheru, to reszta rzeczy nie stanowi dla nas problemu. Okej, widzę. Kojarzę już tę strukturę z innej modyfikacji. Tutaj w środku jest pełno spawnerów zombiaków, więc będzie to dość problematyczne, żeby się tego pozbyć. Więc może zostawimy to na inny odcinek. Tam widzę też wieżę, w której jest golem. A póki co po prostu za chwilę tutaj się wkopię w górkę i zakończę ten odcinek. Dobra, może wkopmy się gdzieś tutaj. Jak już słyszycie, że tam dochodzą niepokojące dźwięki, więc się szybko zabuduję chociażby deskami. Dobra, położymy sobie łóżko, crafting table. Położymy też sobie nasze piecyki. No i tak prezentuje się nasz stan na pierwszą noc. Wydaje mi się, że jest to całkiem spoko. Mamy co jeść, mamy co pić, mamy jakiś zapas drewna, mamy podstawowe narzędzia, więc myślę, że pierwszą noc przeżyjemy. A ja dziękuję wam za oglądanie i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym odcinku. Lajkujcie, subskrybujcie i do zobaczenia.